Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w Szalonej Rodzince. Dzisiaj w naszym ogrodzie, w którym przede wszystkim rośnie mięta i pewnie kilka osób z Was przynajmniej się zdziwi, pokrzywa. Obie te rośliny używamy w, przy naszym stole i bardzo je lubimy. Zapach jest niesamowity. Miętę na przykład używamy na dwa sposoby. Albo w taki naturalny sposób listeczki, które tniemy czy przerywamy, wtedy ten smak jest bardzo taki wyrazisty. Używamy je na przykład do pieczenia ciasteczek, kruchych ciasteczek, babeczek. Na którymś z filmów, naszych filmików będziecie mogli zobaczyć, jak nasza córka Patrycja używa właśnie tego rodzaju miętę do babeczek. Oprócz tego e, suszymy miętę. Suszymy e, i na przykład dodajemy do kotletów mielonych. Nadaje im to fantastycznego, zupełnie innego e, smaku. Spróbujcie, jest naprawdę e, pyszna. Dobrze, teraz pokażę Wam, e, co z nią robimy. To jest trzyletnia roślina. E, Rośnie absolutnie swoim życiem. Nie jesteśmy, nie zmieniamy nic tutaj w niej, ona sama sobie świetnie radzi. Tnie, tnę tak naprawdę duże kawałki razem z łodyżką. Później w domu odrywam każdy listek osobno. Czasem siedzimy sobie z dzieciakami i wszyscy, wszyscy wyrywamy te listeczki. A zapach w domu jest przecudny. Więc ścinam gałązki tak, jak, jak mi się to podoba. Ona sobie naprawdę świetnie poradzi i odrośnie w bardzo szybkim czasie. Tak, i przygotowuję ją do suszenia. Suszę ją przez mniej więcej dwa dni, troszkę ją obracając, oczywiście w naszym, w naszym piecu. Przez cały czas suszenia w domu mamy przepiękny zapach mięty i ktokolwiek do nas wchodzi, zawsze pyta, co to za piękny zapach. Zapraszam teraz do naszej kuchni.
Witam ponownie, tym razem w naszej kuchni. E, tak jak mówiłam wcześniej, odrywamy listeczki jeden za drugim. To będzie część, którą będę e, suszyła. Zapach już się unosi w całym domu. E, przygotuję sobie też drugą część, którą e, przemyję e, i e, użyję od razu. Zrobimy sobie dzisiaj e, taki, taką świeżą lemoniadę z miętą, cytryną, limonką. Wszystko już mam przygotowane. Żeby Was nie męczyć oglądaniem odrywania każdego listka po kolei, to już przygotowałam sobie wcześniej część mięty, którą suszymy już drugi dzień. Pokażę Wam, jak wygląda już taka wysuszona mięta, no i jak, co robimy dalej z tą już wysuszoną miętą. Nasza mięta już jest prawie gotowa, listki oberwane. Teraz takie liście gotowe są już do tego, żebyśmy je przepłukali. Ja sobie nalewam wody do zlewu, troszeczkę je przepłukuję i od razu wkładam na foremkę, tak żeby można było ją wysuszyć. Pamiętajcie o tym, żeby nie zostawiać łodyżek za długo, tym bardziej teraz, jak jest tak ciepło, ponieważ bardzo szybko nam zwiędną i wtedy no nie będzie to takie dobre, jakbyśmy sobie życzyli. Teraz w jaki sposób suszyć? Pamiętajcie o tym, żeby temperatura nie była za wysoka, żeby nie spalić naszych liści. Pamiętam, jak kiedyś moja mama suszyła grzyby. Otwierała wtedy piekarnik i nie domykała go do końca, zostawiała sobie na przykład, zastawiała go jakimś patyczkiem. Mięta jest już gotowa, więc wkładamy ją do piekarnika. Pamiętajcie o tym, żeby co kilka godzin zaglądać do niej, przewracać te liście, żeby nam się one równiutko suszyły. Honey, could you please put it in the oven? Thank you.
Okay.
Teraz pokażę Wam taką już dobrze wysuszoną miętę. Ja lubię taki sposób, ona jest prawie jak proszek, jak ją zgnieciemy między palcami. Ja ją zawsze właśnie jeszcze równiutko przecieram po to, żeby mieć taki drobniutki proszek. Taka mięta jest gotowa do tego, żebyśmy dodali na przykład do naszych kotlecików mielonych.
Na koniec obiecana lemoniada. Już mam w garnuszku nalaną wodę z lodem. Mam kilka wymytych listeczków naszej mięty, do tego cytryna, limonka, no i cukier, tyle ile będziecie potrzebowali. Możecie tą cytrynkę wycisnąć, jeżeli macie ochotę, lub po prostu włożyć kilka plasterków, będzie też to bardzo ładnie wyglądało. Ja robię w ten sposób, że na wierzch wkładam sobie plasterki, a resztę wyciskam do środka, żeby zostawiła nam ta cytryna fajny smak. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz nasza mięta. Żeby mięta dodała nam mocnego smaku, możecie ją przygnieść troszkę w trakcie wkładania do, do, do waszego pojemnika i ona nam szybciutko wypuści sok. Myślę, że tyle nam wystarczy. I teraz troszkę limonki. Zrobię to w ten sam sposób. Utnę kilka plasterków dla właściwie ozdoby. Wyciskamy jeszcze trochę soku. Dobrze. No i do smaku cukier. Ja dodam dwie łyżki. Teraz zamieszam. Odstawiam do lodówki i będzie świetnym napojem w te gorące dni. Życzę Wam smacznego, bardzo dziękuję za oglądanie i subskrybujcie nas, jeżeli macie ochotę na oglądanie e, naszych filmików. Thumbs up. Thank you very much.